To bardzo dobra opinia, którą słyszałem o Robbiem Lawlerze właśnie w takim podsumowaniu o jego karierze, że on był wojownikiem, a stał się mistrzem sztuk walki. On przyszedł do UFC walczyć, a nauczył się tego, jak sporty walki powinny być używane w oktagonie, rozwijał swoje umiejętności jako tak zwany po angielsku martial artist. Niesamowita kariera. Pierwsza walka w 2001 roku w UFC, potem przerwa na inne organizacje, był też w Strikeforce, potem wrócił do UFC. Pojedynki z Carlosem Conditem, Johnem Hendricksem przecież. Jeszcze zdążył walczyć, wygrać z Nickiem Diazem, ale chyba najbardziej charakterystyczny pojedynek, po którym go zapamiętamy, to wojna z Rorym MacDonaldem.
I just did that stare
Bo to, co charakteryzowało zawsze Robbiego Lawlera, to to, że on tak jak bardzo był miły i sympatyczny poza oktagonem, tak cholernie był brutalny, nieprzyjemny i agresywny w oktagonie.
there was just blood everywhere. I was like, this dude's a freaking savage.